Ale potężnym miesiącem jest wrzesień. Jak parę lat temu były te memy, w których poszerzeni w jakimś programie do obróbki wideo ludzie szli do przodu i grała ta skoczna muzyczka, to taki jest wrzesień mniej więcej. Mnóstwo bardzo ciekawych książek. Wydaje mi się, że to jest w dużym stopniu miesiąc dwóch wydawnictw, które wiodą prym. Wydaje mi się, że całkiem sporo książek będzie w tym filmie, więc myślę, że możemy powolutku do nich przechodzić.
Dzień dobry. Kontrola legalności oprogramowania. Przepraszam za przerwę. Prowadzimy akcję antypiracką pod hasłem Przegrywasz, przegrywasz. Proszę wpisać hasło podane w książeczce, którą znalazłeś w pudełku.
Dobra, dobra. Idź stąd. Idź stąd, nikt cię tu nie chce. Idź sobie. No. Możemy zaczynać. Zacznijmy od tego, co nie jest pewne, a pewne nie jest to, kiedy wydawnictwo Zysk i Ska wyda biografię Tolkiena. Bo ponoć właśnie we wrześniu ma okazać się książka poświęcona temu znanemu Brytyjczykowi, aczkolwiek ciekawostka. Czy wiedzieliście, że Tolkien nie urodził się w Wielkiej Brytanii, tylko w RPA? Znaczy to jest współcześnie RPA. Wtedy to była Orania, Wolne Państwo albo Wolna Republika, już nie pamiętam. W każdym razie przez pierwsze bodajże 3 lata życia mieszkał w RPA. Nie ma jeszcze projektu okładki, nie ma konkretnej daty, więc nie wiem, czy to będzie wrzesień. To jest biografia, która pierwotnie wyszła pod koniec lat 70., więc jestem ciekaw. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek widziałem biografię Tolkiena jakąś na polskim rynku. Być może to jest w ogóle pierwsza. A ja bym w sumie o Tolkienie dowiedział się chętnie więcej. Myślę, że są takie okresy w jego życiu, o których czytałoby się naprawdę ciekawie, szczególnie okres I wojny światowej. Jak ktoś nie wie, Tolkien brał w niej czynny udział, na przykład w bitwie nad Somą, czyli jakby nie było największej bitwie tego konfliktu, która trwała prawie pół roku. Trochę trwała. Jestem ciekaw. I jak będą jakieś konkrety już znane, to chętnie spróbuję. Mimo że biografii nie czytam za dużo, ale no jednak Tolkien. To mnie przekonuje. Przechodząc sobie do konkretnych dat. 5 września, wtedy to ukaże się na polskim rynku kolejna powieść, nowa powieść Stephena Kinga. Holly, bo tak będzie się nazywała. No, geneza tytułu nie jest specjalnie trudna do ustalenia. Główną bohaterką tej książki będzie ponownie Holly Gibney, czyli jak samo wydawnictwo Pruszyński zauważa, ukochana bohaterka Stephena Kinga. Lubię Holly. Holly jest w porządku. Co prawda najbardziej ją lubiłem chyba w trylogii o panu Mercedesie, kiedy Stephen King zaczął dawać jej więcej czasu. Wydaje mi się, że to wypada gorzej, bo Holly pojawiła się jeszcze w Outsiderze i w Będzie krew, no i teraz jest tutaj. Wydaje mi się, że Holly to jest taka postać, która najlepiej działa z drugiego planu. To jest jedna z tych postaci, która, wiecie, jak się pojawia na drugim planie, to wypada bardzo dobrze i ludzie pewnie chcą, żeby pojawiła się w czymś na pierwszym planie, tylko zwykle z takimi postaciami jest tak, że kiedy postać drugoplanowa, która wypada bardzo dobrze, dostaje ten pierwszy plan i o niej jest książka, to okazuje się, że ona już nie wypada aż tak ciekawie i mam wrażenie, że trochę tak jest z Holly. To jest podobno książka, która dzieje się w trakcie trwania pandemii wiadomego wirusa. Nie wiem, czy King zmienił zdanie i czy to faktycznie dalej będzie element tej książki. I to mnie trochę odrzuca, w sensie no jakoś tak, wiecie, niespecjalnie chce mi się wracać pamięcią do tych, nie wiem, 2 lat, gdzie zamiast studiować w miarę normalnie siedziałem na dupie przed komputerem. Nie był to najlepszy okres, generalnie. Natomiast fabularnie brzmi to dość klasycznie. Do Holly przychodzi kobieta, która zgłasza, czy prosi o pomoc w sprawie zaginionej córki. Mamy tu jakiś tajemniczy dom zamieszkany przez z pozoru normalnych staruszków. Bardzo klasycznie to brzmi, więc pewnie to będzie jakiś taki kryminał-thriller. No przeczytam, bo King to jest jeden z moich ulubionych autorów. Nawet jeżeli pisze słabsze książki, to ja je czytam. Nie będzie to najdłuższa powieść Kinga, 560 stron. Myślę, że będzie ok. Nie spodziewam się czegoś, co mnie wywali z butów, ale wydaje mi się, że jakiś tam minimalny poziom będzie zachowany. 6 września, pierwszy mocny dzień. Zacznijmy sobie od uzupełnienia, bo wtedy w końcu ukaże się podobna antologia Wiedźmy, wydana przez Fabrykę Słów. Nie będę o tym mówił nic, bo wydaje mi się, że pierwotnie ta antologia miała wyjść w czerwcu i tak Fabryka Słów ją przekładała, więc mówiłem o niej chyba już dwukrotnie albo nawet trzykrotnie. Jak ktoś jest zainteresowany, no to e-book, bo chyba tylko w takiej formie ta książka będzie dostępna, wyjdzie 6. Tego samego dnia wydawnictwo MAG wyda książkę Aurora Przebudzenie Amy Kaufman i Jaya Kristoffa, czyli pierwszy tom trylogii Aurora. I z tego, co się dowiedziałem, w sensie jak widzę Jay Kristoff, to średnio mi się to kojarzy z młodzieżówką, natomiast no, z Amy Kaufman on takie książki pisze i to podobno jest faktycznie młodzieżówka, w sensie to nie jest jakaś taka książka jak Niby Noc, to jest książka przygodowa, przygodowe science fiction skierowane do młodzieży. Na pewno spróbuję, to znaczy ja lubię Kristoffa, nie uważam, żeby to był jakiś zbawca fantastyki, ale Niby Noc jest w porządku, Wampirze Cesarstwo jest bardzo dobre, a tutaj liczę po prostu na dobrą rozrywkę i wydaje mi się, że przynajmniej dobrą rozrywką ta książka będzie, zobaczymy, czy będzie czymś więcej. I też nie dziwi taki ruch, Jay Kristoff się dobrze sprzedaje. Jestem też ciekaw, czy wydawnictwo MAG będzie myślało o wydaniu trylogii Illumine. W sensie nie wiem, jak to wygląda z prawami do tej serii. Nie wiem, czy dalej to ma Moondrive, bo to chyba Moondrive wydawał. Czy już te prawa wygasły i na przykład Mag je odkupi, bo to jest też, wydaje mi się, <laughs> dość droga książka w wydaniu, jeżeli ktoś wie, znaczy droga trylogia w wydaniu, jeżeli ktoś wie, jak wygląda ta trylogia. Ale Kristoff się sprzedaje chyba, więc nie zdziwiłbym się, gdyby to nastąpiło. No i też w ramach ciekawostki dorzucę, że wydawnictwo Uroboros 6 Września dodrukuje, czy też wyda pierwszy tom Szklanego Tronu, czyli Szklany Tron, w nowej szacie graficznej, w twardej oprawie. Jakoś tak Uroboros teraz ma, że wznawia swoje serie w twardych oprawach. Czy będę czytał Szklany Tron? Raczej nie, aczkolwiek ciągle pamiętam o tym, że zobowiązałem się kiedyś do przeczytania Dworu Cierni i Róż, to był pierwszy tom. I ja to zrobię. Może jeszcze nie teraz, ale kiedyś na pewno to zrobię. 8 września Fabryka Słów wyda książkę Cień Kitsune Julii Kagawy. To jest podobno książka bardzo młodzieżowa. Młodzieżowe fantasy, zakładam, że dziejące się w Japonii, albo przynajmniej mocno Japonią inspirowane. Główna bohaterka nazywa się Yumeko. Pierwszy tom trylogii, który brzmi dość prosto. Demony, magiczny lis, wyprawa. Mam jakieś takie ogólne poczucie, że to jest książka, która wyskoczyła trochę znikąd. W sensie nagle się pojawiła zapowiedź. Nie wiem, czy będę czytał. Raczej nie. Mimo że klimaty około japońskie są mi całkiem bliskie, <laughs> to raz już czytałem książkę fantasy około japońską, czyli opowieść o Shikanoko i ciągle tej serii nie dokończyłem, więc myślę, że najpierw opowieść o Shikanoko, Cień Kitsune może kiedyś, ale raczej nie w bliskiej przyszłości. W sensie mnie dużo bardziej interesują książki fantasy inspirowane kulturą, mitologią, historią Japonii niż Chin, a wydaje mi się, że teraz tendencja się trochę przesunęła w stronę Chin, tendencja wydawnicza, natomiast ten konkretny tytuł aż tak bardzo mnie nie interesuje. Dodam też, że 12 września wydawnictwo Zysk i Ska wyda Wielkie Polowanie Roberta Jordana, czyli drugi tom Koła Czasu w okładce serialowej. Okropne są te okładki, ja nie wiem, kto kupuje tę serię w tym właśnie wydaniu. Wygląda to strasznie moim zdaniem. Oko Świata w tym serialowym wydaniu wyglądało już lepiej. Wielkie Polowanie jest moim zdaniem wyraźnie lepsze niż Oko Świata, ale ja bym jednak bardziej czekał na to, aż w końcu Zysk ruszy dalej z tymi wydaniami twardookładkowymi, bo chciałbym w końcu Bastiony Mroku mieć na półce i nową, nie nową zimę, nową wiosnę, czyli prequel, bo tych dwóch książek mi brakuje i na to na pewno będę czekał. Na inne rzeczy raczej nie. No i ta okładka, jak już powiedziałem, no widziałem ładniejsze okładki w swoim życiu. Dzień wcześniej, bo o tym zapomniałem, wyjdzie książka Bogowie Pegany i inne opowieści fantastyczne, której autorem jest Lord Dunsany chyba. I nie jestem zaznajomiony z twórczością tego pana, natomiast wiem, że to jest jeden z tych autorów, którzy bardzo zainspirowali Lovecrafta. I opis brzmi bardzo dobrze, okładka też bardzo dobrze wygląda. Wydaje mi się, że jakbym miał strzelać, to wydaje mi się, że to będą opowiadania trochę bardziej w stylu tych opowiadań Lovecrafta, które były w zbiorze Przyszła na sarna w Zakłada, niż w Zgrozie w Dunwich. Czyli to nie będzie aż tak mocno horror, jakiś terror i jakaś niewiadoma czyhająca w ciemnościach, co faktycznie takie niepokojące, fantastyczne światy, obrazy jakichś dziwnych miejsc, dziwnych miast. I też w sumie no, opis tak połowicznie to wskazuje, bo tutaj jest napisane, że mamy tutaj podróżników po wyimaginowanych krainach, demonicznych żeglarzy, błędnych i chciwych rycerzy, pechowych złodziei, cudaczne monstra oraz kapryśnych, znudzonych i złośliwych bogów. W sumie brzmi to bardzo ciekawie, szczerze mówiąc. Chyba spróbuję, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że w ogóle, że ja w domu mam jakieś dramaty tego pana, bo moja mama studiowała filologię angielską i wydaje mi się, że coś na górze mam. Ale <laughs> no dramatów chyba nie będę czytał po angielsku, tak mi się wydaje. Jeżeli ktoś czeka na dodruk Drogi Królów, w sumie nie wiem, czy teraz można kupić Drogę Królów tak normalnie, to 16 września wydawnictwo MAG wyda to wydanie jubileuszowe. Zakładam, że sytuacja będzie analogiczna jak w przypadku Z Mgły Zrodzonego, czyli jakieś może delikatne dodatki wizualne, lekkie poprawki w tekście i to w sumie tyle. No ja swoich tomów wymieniać nie będę. Znaczy tomów, swojego tomu wymieniać nie będę, bo nie czuję takiej potrzeby. Natomiast Droga Królów do normalnego kupienia powinna być już 16 września. 22 września natomiast wyjdzie książka, która mnie bardzo ciekawi, a raczej autor mnie bardziej ciekawi, myślę, niż sama powieść. Książka Parias Anthony'ego Ryana. To jest, z tego co rozumiem, historia takiego trochę wyrzutka i jego drogi od absolutnego dna, kiedy był młody, do powiedzmy zostania kimś w tym świecie. Słyszałem dużo opinii, że to jest książka fantasy, ale bardzo mało fantastyczna. W sensie ona nie ma dużo fantastycznych elementów, co nie musi być dla mnie czymś koniecznie złym. Pierwsze prawo, pierwszy przykład z brzegu. Jestem bardzo ciekaw tej książki. Trylogia jest zakończona już. Drugi tom nazywa się The Martyr i trzeci The Traitor. I to jest w końcu szansa na przeczytanie czegoś od Anthony'ego Ryana, <laughs> co będzie w miarę, wiecie, normalne do kupienia, bo mamy tę trylogię, którą wydał Papierowy Księżyc i ona chyba jest nie do kupienia. I mamy te dwie książki, które wydało wydawnictwo MAG, które są de facto kontynuacją tego, co wydał Papierowy Księżyc. To jest w sumie ciekawe, że ten autor jest rozbity na trzy wydawnictwa obecnie. To myślę, że kupię i przeczytam, mimo że cena jest jaka jest, jak to zwykle bywa z Fabryką Słów. Ale ta książka faktycznie mnie interesuje. Ponoć ma być brutalna i mocno akcyjna i w sumie na to liczę, jakby nie było. Ciekawa rzecz będzie miała, znaczy ciekawa rzecz, ciekawa premiera będzie miała miejsce 26 września, bo z tego co rozumiem, wtedy wyjdzie kolejny tom o Percym Jacksonie, Puchar Bogów. Nie wiem, czy to jest jakby bezpośrednia kontynuacja. Książka jest bardzo krótka, nie ma nawet 300 stron. Nigdy nie czytałem Percy'ego Jacksona ani innych książek Ricka Riordana. Wiem, że dla wielu to jest trochę taka... W sensie oni mają stosunek do tej serii, do tych bohaterów i generalnie tego uniwersum, jak, nie wiem, może ja do Harry'ego Pottera czy do Narnii. Jakby bardzo to szanuję.
Aczkolwiek widzę, że tutaj pisze, że tą książką będą zachwyceni zarówno czytelnicy, którzy do tej pory nie znali świata Percy'ego Jacksona, jak i fani wypatrujący od ponad dekady powrotu ulubionych bohaterów. Szczerze, jakoś tak nie myślałem, żeby czytać Percy'ego Jacksona w ogóle, ale może kiedyś. W sensie nie wiem, czy to jest akurat ta seria, od której chciałbym zacząć, bo wiem, że <laughs> Riordan ma ich dużo. Więc jeżeli ktoś z was jest fanem, to może mi napisać, czy te książki jakoś tak przetrwały próbę czasu, bo one też już swoje lata mają. Nie wiem, zobaczymy. Natomiast jeżeli ktoś jest fanem, no to 26 września. 27, kolejny potężny dzień. Więc zacznijmy sobie dość lekko od Cienia Sithów. Kolejna książka z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Jeżeli dobrze rozumiem, to to będzie kanoniczna książka, bo jest tutaj napisane, że ona się dzieje w okresie pomiędzy powrotem Jedi a przebudzeniem mocy. Więc jeżeli w opisie jest to zaznaczone, to zakładam, że to faktycznie jest kanon, a nie legendy. Nie brzmi to specjalnie ekscytująco. Ciekawym połączeniem tutaj jest to, że mamy Luke'a Skywalkera i Lando. No i co? Niedobitki Sithów po zakończeniu szóstego epizodu, córka Lando porwana, Luke z wizjami i planetą Exegol. Exegol, jeżeli ktoś nie wie, to jest ta planeta, gdzie... Jak dużo mogę powiedzieć, żeby nie zaspoilerować trzeciej trylogii. To jest ta planeta, gdzie dział się finał epizodu 9. Brzmi to tak sobie, szczerze. Aczkolwiek przypomniało mi to, że Ahsoka wychodzi. Może Ahsokę w sumie obejrzę, bo podobno jest całkiem niezła. Jeżeli ktoś oglądał, to dajcie znać, czy warto, bo jakoś tak teraz wydaje mi się, że jest ciszej o Mandalorianie. Myślę też, że są konkretne powody ku temu, ale o Ahsoce w zasadzie same pozytywne rzeczy słyszę. No i dwie bardzo mocne premiery. Zacznijmy od tego, co jestem prawie przekonany będzie dobre. Dziedzictwo Jadeitu, trzeci i ostatni tom sagi o Zielonych Kościach. To jest seria fantasy mocno gangsterska. Jest fantastyczna. Pierwszy tom, nagrałem osobny film o nim, był świetny. Drugi tom, który skończyłem tak z tydzień, może 2 tygodnie temu, to jest druga najlepsza książka tego roku, zaraz za Szalonym Statkiem Robin Hobb. Fenomenalni bohaterowie, fantastyczny świat, klimat gangsterski, może nie, że się wylewa, ale również jest bardzo dobrze oddany. No i to jest praktycznie wszystko, co dostaniemy w tym świecie. Podobno zakończenie jest dobre i podobno ostatni tom dzieje się na przestrzeni naprawdę wielu lat, co jest też dość ciekawe. Warto też wspomnieć, że to będzie jakby ostatnia powieść w tym świecie. Przynajmniej na razie nie wiem, czy Fonda Lee ma zamiar do tego świata wracać kiedyś. Chciałbym tego. Ale miesiąc później, w październiku, wyjdzie kolejna książka i to będzie zbiór dwóch chyba nowel, czyli Szlifierz z Janlunu, albo Janlonu, chyba Janlunu, i Okruchy Jadeitu. O tych nowelkach słyszałem raczej więcej, znaczy są bardziej mieszane opinie, jeżeli chodzi o te dwie krótsze historie, ale na pewno kupię i na pewno przeczytam, bo Saga o Zielonych Kościach to jest ta seria, o której było bardzo głośno, o której miałem, w stosunku do której miałem wysokie wymagania i jak na razie je spełnia z nawiązką.
Fantastyczna seria, polecam gorąco w sumie każdemu. I druga bardzo ciekawa premiera tego dnia to jest książka, którą wyda Fabryka Słów. Yellowface Rebecca Kwan albo Rebecca Kwon, w sumie już teraz nie jestem pewny. To jest, z tego co rozumiem, książka bez żadnych elementów fantastycznych. To jest historia trochę kryminalna, trochę taki dramat obyczajowy, który chyba jednocześnie ma być pewnego rodzaju satyrą o środowisku wydawniczym. Zaczyna się od trupa jakiejś popularnej pisarki. No i co? No i idziemy z tym dalej. <laughs> Dużo osób mówi za granicą, że to jest najsłabsza książka Rebeki Kwon albo Kwan. Jak pewnie wiecie, nie <laughs> jestem dużym fanem książki Babel. Żeby nie powiedzieć, uważam, że jest tragiczna. A Yellowface to jest jednak coś, czego jestem ciekaw. W sensie być może do 3 razy sztuka, bo ja lubię całkiem trylogię Wojen Makowych. Bardzo nie lubię książki Babel. No i zobaczymy, jak to będzie z Yellowface. Wydaje mi się, że jeżeli Rebecca Kwan spróbuje czegoś mniejszego, mniej podniosłego i być może z jakimś humorem, to to może wypalić. I jeżeli dobrze rozumiem, ta książka ponownie wyjdzie w dwóch wydaniach, w sensie w oprawie zintegrowanej i broszurowej. I jak widzę, że ceny to jest 60 zł za wydanie zintegrowane i 50 za broszurowe, to to chyba nie będzie długa książka. Ja się nie zdziwię, jak to się zamknie jakby, nie wiem, w 350 stronach. Zobaczymy. Jestem ciekaw i nawet już miniaturkę mam przygotowaną. Będzie o tej książce recenzja, jak ją kupię i skończę. I w ten sam dzień wyjdzie drugi tom Króla Kruków, Złodzieje Snów, ale widzę, że tym razem wydawnictwo Uroboros zdecydowało się nie tłumaczyć tytułu, bo ta książka nazywa się po prostu Król Kruków The Dream Thieves. Mi się bardzo te okładki podobają. I coraz mocniej myślę o tym, żeby <laughs> te książki, chociaż tego pierwszego tomu spróbować. Równocześnie wydaje mi się, że najpierw skończę Kosiarzy, bo ostatnio sobie kupiłem te dwa kolejne tomy i zobaczymy, czy to jest seria, która faktycznie robi się lepsza. Ale Uroboros bardzo szybko wydaje tę serię. Pewnie będzie jeden tom na miesiąc, bo pierwszy w tym wydaniu wyszedł w sierpniu, teraz mamy drugi we wrześniu. Chociaż w sumie chyba nie powinno mnie to dziwić, bo Uroboros to jest chyba jakaś filia wydawnictwa Foksal, czy tam grupy wydawniczej Foksal, więc tam jest chyba jeszcze WAB. No, duża grupa wydawnicza. Oni raczej mogą <laughs> wydawać te książki w takim tempie. 29 września. Zacznijmy sobie od czegoś, co mnie zszokowało, kiedy o tym usłyszałem. Jeżeli ktoś z Was nie wie, to tak z miesiąc temu pojawił się na Facebooku wydawnictwa MacPost z już takim ostatecznie zaktualizowanym planem wydawniczym do końca tego roku i magicznym sposobem właśnie 29 września pojawi się na rynku książka Noc Noży.
Historia z Imperium Malazańskiego autorstwa Iana Esslemonta. Wydawnictwo MAG zapierało się przez miesiące długie, może nawet lata, że nie będzie wydawało Esslemonta, a tu nagle jednak się udało. Bardzo się cieszę. Kupuję tę książkę w dzień premiery i może dość szybko ją też przeczytam. Czytałem ją już kiedyś, pamiętam to. I nie pamiętam tylko, co o niej myślałem. Jeżeli ktoś nie wie, to to jest książka, znaczy inaczej, ta cała seria, ten sześcioksiąg opowieści, czy tam historii z Imperium Malazańskiego, to jest trochę taka seria, w której Esslemont, nie chcę powiedzieć, że łata dziury, bo nie do końca tak jest, ale trochę on bierze te wątki, które zapoczątkował Erikson i je rozwija. To jest książka, która dzieje się bodajże w trakcie 24 godzin. I to jest książka, która chronologicznie dzieje się, znaczy nie no, nie po Ogrodach Księżyca. Ogrody Księżyca zaczynają się od prologu, który dzieje się wiele lat przed akcją właściwą. I ta książka rozgrywa się rok po tym prologu. I też widzę, że to jest bardzo cienka książka, jeszcze cieńsza niż myślałem, że będzie, 250 stron. Nie będzie raczej osobnego filmu, aczkolwiek jeżeli MAG wyda całego Esslemonta, to może nagram właśnie film o tych historiach z Imperium Malazańskiego. Zobaczymy. I być może MAG to wyda w miarę szybko, bo już drugi tom, druga historia z Imperium Malazańskiego, czyli Powrót Karmazynowej Gwardii, wyjdzie w październiku bodajże. Jeżeli ktoś jest ciekaw, kiedy dzieje się Powrót Karmazynowej Gwardii, to bardzo niedługi czas po zakończeniu Łowców Kości, czyli tomu szóstego. Tego samego dnia wydawnictwo MAG po raz chyba trzeci albo nawet czwarty wyda Ślepowidzenie Petera Wattsa. Dużo było wydań. Było to w Uczcie Wyobraźni, było to z taką białą okładką i twarzą mężczyzny, który krzyczy. Było to wydanie podwójne, w którym było Ślepowidzenie i Echopraksja, no i teraz będzie wydanie czwarte albo piąte. Fantastyczny projekt okładki, być może to jest znak, że powinienem w końcu przeczytać tę książkę, bo ja mam właśnie to podwójne wydanie, czyli Ślepowidzenie i Echopraksję w jednym tomie. Sprawdziłem sobie z ciekawości, wydanie, znaczy tłumaczenie niezmienione, więc chyba we wrześniu spróbuję, tym bardziej, że wiele osób mówi, że to jest jedna z najlepszych powieści science fiction w ogóle, a to są mocne słowa. No i również tego dnia wyjdzie książka, właściwie wyjdą książki Seanan McGuire, Każde serce to wrota i patyki i kości. Cudowna okładka, jestem, w ogóle wydaje mi się jedna z ładniejszych, jakie widziałem w tym roku. Bardzo prosta, ale bardzo taka przykuwająca uwagę. To jest portal fantasy, które, jeżeli dobrze rozumiem, opowiada o dzieciach, którzy przenoszą się do różnych światów. I to, co mnie dość mocno ciekawi, to jest to, że dużo osób jakby określa tę serię jako serię młodzieżową. Podobno to nie jest seria młodzieżowa, jakby bohaterami są dzieci, czy też młodzież, ale tam podobno dzieją się takie rzeczy, że no to jest takie coś, powiedziałbym, coś więcej. Podobno trochę z dreszczykiem, podobno to jest bardzo dobra seria i jakby nie czekałem jakoś tak mocno, szczerze mówiąc, ale jak już do premiery pozostał miesiąc, to Ekscytacja mi się włączyła i jestem bardzo ciekaw. Jest nawet szansa jakaś, że nagram o tej książce osobny film. Zastanowię się jeszcze, ale zobaczymy. No i ostatnia książka, która mnie interesuje we wrześniu, to jest książka, którą znowu wyda Fabryka Słów, W cieniu błyskawic Briana McClellana. Nie wiem o niej nic, <laughs> szczerze mówiąc. W sensie to jest autor trylogii Magów Prochowych, która koniec końców zmieniła się w serię składającą się z 7 tomów. Tu mamy trylogię Magów Szkła. Jestem prawie pewny, że kiedyś wyszło coś w podobnym stylu. W sensie kojarzy mi się koncept Magów Szkła. Wydaje mi się, że gdzieś to już kiedyś było użyte. Opis jest bardzo enigmatyczny, bardzo mało mówi. Ta seria zbiera chyba słabsze opinie niż Magowie Prochowi. Pewnie znowu będzie trochę militarna. Okładkę ma bardzo ładną natomiast. Nie jest to coś, co znajduje się w moich bliskich planach, bo najpierw Magowie Prochowi, których już czytam od... Znaczy inaczej, za których się mam zabierać od wielu miesięcy, jakoś tak się <laughs> nie składa koniec końców, żebym to zrobił. Ale wygląda ciekawie. Więc tak prezentuje się wrzesień, mocarnie się prezentuje i w tym filmie to było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.